W ostatnich latach Chiny poczyniły ogromne postępy, przekształcając się z fabryki świata w jedną z czołowych potęg technologicznych. I coraz bardziej dotyczy to również technologii wojskowej. Jensen Huang, prezes pierwszej firmy wartej 5 bilionów dolarów, amerykańskiej Nvidii, stwierdził, że Chiny obecnie są jedynie o nanosekundy za Stany Zjednoczone Ameryki w produkcji chipów. Pokazy takie jak Wielka Parada Wojskowa z okazji 80. rocznicy zwycięstwa Chin nad Japonią po II wojnie światowej naprawdę robią ogromne wrażenie, aby zapożyczyć ocenę prezydenta Donalda Trumpa. Wciąż są wątpliwości, jak faktycznie sprawuje się najbardziej zaawansowany sprzęt wojskowy Chin, szczególnie reklamowany myśliwiec stealth J-20. Według doniesień ten myśliwiec ma poważne wady, przez co jest słabszym rywalem dla samolotów NATO, przeciwko którym powstał. Czy więc J-20 jest mniej wart niż się o nim mówi? Zastanówmy się, czy filar chińskich sił powietrznych nie jest tylko papierowym tygrysem. Chengdu J-20. Potężny smok, używając pełnej nazwy, to pierwszy i prawdopodobnie najbardziej zaawansowany chiński myśliwiec stealth. Chiny mają już swojego następcę, Shenyang J-35, znanego również jako JXX, który czeka na swoją kolej i prawdopodobnie będzie bardziej zaawansowany niż J-20, gdy wejdzie do produkcji seryjnej. Chiny testują trzy prototypy myśliwców stealth szóstej generacji: Shenyang J-50 Chengdu, J-36 oraz nienazwany samolot TALIS zaobserwowany w Chengdu. Jednak na razie J-20 jest jedynym myśliwcem stealth wdrożonym w większej liczbie w chińskich siłach powietrznych. Szacuje się, że Chiny mają około 300 J-20 w służbie. To największa flota myśliwców stealth poza państwami zachodnimi. J-20 zaprojektowano głównie do przewagi w powietrzu, jako odpowiedź na amerykańskie myśliwce stealth F-35, Lightning II i F-22 Raptor. Jednak, jak zobaczymy, istnieje pięć poważnych wad J-20, które sprawiają, że w praktyce raczej nie będzie godnym przeciwnikiem. Na papierze J-20 to jeden z najimponujących myśliwców świata z parametrami podobnymi do Raptora. Oba samoloty powstały w podobnym czasie. Raptor od 1996, J-20 od 2009 roku. Stany Zjednoczone Ameryki zakończyły produkcję Raptora w 2011 roku z powodu wysokiego kosztu jednostkowego, sięgającego 150 milionów dolarów. Sytuacja stała się niestabilna, gdy amerykańska armia skupiła się na walce z powstańcami w Iraku i Afganistanie, gdzie myśliwce przewagi powietrznej uznano za mniej potrzebne. Po zakończeniu kontraktu dostarczono 186 egzemplarzy, a resztę środków przekazano na program F-35 Joint Strike Fighter. J-20 kosztuje około 100 milionów dolarów za sztukę i mimo wysokiej ceny nadal jest produkowany i modernizowany. Chiny nadal uważają, że cel usprawiedliwia środki. F-22 zdecydowanie przewyższa J-20 pod względem prędkości, osiągając około 1500 mil na godzinę, podczas gdy J-20 osiąga 1535 mil na godzinę, co oznacza poprawę o 47%. F-22 szybciej się wznosi, 62 tysiące stóp na minutę, podczas gdy J-20 osiąga 60 tysięcy stóp na minutę. Ma też większą maksymalną masę startową, 83 775 funtów wobec 81 600 funtów dla J-20. Jednak w innych aspektach to J-20 ma przewagę. J-20 ma nieco wyższy pułap operacyjny, 66 tysięcy stóp, w porównaniu do 65 tysięcy stóp Raptora. Ma także znacznie większą pojemność zbiorników paliwa. Może zabrać 4166 galonów, podczas gdy Raptor tylko 2400 galonów. Różnica w ładowności nie jest tak duża, jak mogłoby się wydawać. Według doniesień J-20 może przenosić około 26 tysięcy funtów uzbrojenia, podczas gdy całkowity ładunek F-22, łącznie z uzbrojeniem wewnętrznym i zewnętrznym, wynosi około 23 tysiące funtów. Raptor rezygnuje z części ładowności na rzecz stealth i zwrotności, przedkładając osiągi nad udźwig. J-20 jest dłuższy, 75,46 stopy wobec 62 stopy F-22 i ma większą rozpiętość skrzydeł, 49,2 zamiast 44,5 stopy. Jednak jak zaraz zobaczymy, w przypadku myśliwców stealth ta różnica w rozmiarze nie daje J-20 żadnej przewagi. Przeciwnie, rozmiar J-20 jest jedną z pięciu głównych wad, które omówimy. Warto zaznaczyć, że niektóre z tych wad mogły już zostać rozwiązane w najnowszych wersjach J-20 schodzących z chińskich linii produkcyjnych. Ale będziemy pracować na podstawie informacji, które obecnie posiadamy. Jak zapewne wiesz, jeśli regularnie oglądasz The Military Show, pojęcie inercji nie istnieje w świecie technologii wojskowej. Nowe technologie i systemy powodują powstawanie nowych środków przeciwdziałania, co z kolei prowadzi do kolejnych innowacji, tworząc nieustanny wyścig. Chodzi o to, że podobnie jak F-22, J-20 przeszedł przez lata różne modernizacje i nadal je otrzymuje wraz z rozwojem działań wojennych i technologii. Choć produkcję F-22 zakończono 15 lat temu, flota od tamtej pory była wielokrotnie modernizowana. To element inwestycji wartej 78 miliardów dolarów do 2030 rok, by F-22 pozostał czołowym myśliwcem przewagi powietrznej do lat 40-21 WOZAĆ. Obejmuje to integrację systemu obrony podczerwieni, czyli IRDS, który zastąpi dotychczasowe detektory rakiet oraz poprawi wykrywanie zagrożeń. Dynamiczny radar z syntetyczną aperturą. Radar z syntetyczną aperturą, ulepszenia umożliwiające bardziej precyzyjne, wysokorozdzielcze mapowanie terenu oraz nowe wyświetlacze montowane na hełmach, takie jak Thales Scorpion i nowej generacji hełm Fixed Wing, żeby wymienić tylko kilka.
Podobnie, J-20 również otrzymał liczne ulepszenia z biegiem czasu, z których najważniejszym była próba rozwiązania jego pierwszej poważnej wady, czyli wątpliwej wydajności silników do tej pory. F-22 z kolei jest napędzany przez dwa silniki Pratt Whitney F-119, z których każdy generuje około 35 tysięcy funtów ciągu. Przy maksymalnym dopalaczu silniki dają Raptorowi słynną prędkość i możliwość supercruise'u. Może latać ponaddźwiękowo przez dłuższy czas, bez dopalaczy i z pełnym ładunkiem uzbrojenia wewnętrznego. To jest obszar, w którym F-22 dosłownie zostawił J-20 daleko w tyle. Opracowywanie nowoczesnych, wysokowydajnych silników odrzutowych od dawna było piętą achillesową chińskiego przemysłu lotniczego i dopiero stosunkowo niedawno Chiny zaczęły robić poważne postępy w produkcji takich silników na własnym terenie. Oryginalne J-20 napędzano rosyjskimi silnikami AL-31FM2. Silniki odrzutowe AL-31F nie są najgorsze, a ich pierwotne wersje trafiły do służby na początku lat 80. Dwusilnikowy osiowy silnik turbowentylatorowy z dopalaczem powstał pierwotnie dla myśliwca Suchoj Su-27 dla maksymalnej wydajności paliwowej na długich trasach i przy dużych obciążeniach. Modernizacje potwierdziły jego niezawodność i wydajność, także w ekstremalnych warunkach, przy poważnych zniekształceniach i wahaniach przepływu powietrza na wlocie. Utrzymuje stabilną pracę do prędkości Mach 2, nawet podczas lotu odwróconego i płaskich korkociągów. Wersje tych silników są nadal używane we wszystkich rosyjskich myśliwcach z rodziny Su-27 oraz w kilku wariantach Su-30 i Su-33. To obejmuje setki silników AL-31FP dla indyjskiej floty Su-30 MKI produkowanych przez Hindustan Aeronautics Limited, indyjską państwową firmę z branży lotniczej i obronnej. Wariant AL-31FM napędza chiński myśliwiec Chengdu J-10, a ulepszone wersje serii 3 i 5 stosowane są w zmodernizowanym JQ-10B. Nie są najlepszymi myśliwcami, ale też nie najgorszymi. Silniki bywają bardzo mocne. Projektując J-20, swój pierwszy myśliwiec stealth, Chiny planowały wyposażyć go w krajowy silnik. Gdy pojawiły się problemy i opóźnienia, zdecydowano się tymczasowo zmodyfikować sprawdzony AL-31F na AL-31FM2, ale chociaż J-20 ma być myśliwcem stealth, jego silnik zdecydowanie nim nie jest. AL-31 FM2 nie miał wystarczającego ciągu i wydajności do lotu z prędkością naddźwiękową bez dopalaczy, co potwierdza duża różnica w maksymalnych prędkościach względem Raptora. Od 2019 roku Chiny zaczęły zastępować rosyjski silnik krajowym WS-10, dokładniej, to był WS-10C. Jego poprzednik WS-10B był montowany w początkowych, niskoseryjnych partiach produkcyjnych.
J-20. Szybkie przejście na rosyjski silnik pokazuje, jak dobrze to działało. WS-10C można właściwie uznać za wariant AL-31. WS-10 opracowano na bazie dokumentacji AL-31F, a pierwsze egzemplarze korzystały z jego systemu sterowania. Nowy silnik J-20 poprawił osiągi, ale nadal nie dorównuje wydajnością zachodnim myśliwcom piątej generacji. Krytykowano go za niski stosunek ciągu do masy i wątpliwą niezawodność. WS-10C jest w Chinach tymczasowym rozwiązaniem, które ma zastąpić nowy silnik WS-15. Nowy silnik ma rozwiązać te problemy i wreszcie zapewnić zdolność do super race'u, teoretycznie zbliżając go do F-22 w walce powietrznej. Jednak WS-15 napotkał lata opóźnień w rozwoju, problemy techniczne oraz trudności z wytrzymałością podczas testów. Proces ten rozpoczął się w latach 90. Pierwsze zdjęcia J-20A z silnikami WS-15 pojawiły się dopiero w 2023 roku, a sam silnik właśnie trafia do produkcji seryjnej. Logiczne więc, że jedynie niewielka część chińskich J-20 ma obecnie silnik WS-15. Między J-20 z silnikiem WS-10C lub AL-31F a F-22 na jeden silnik różnica ciągu wynosi co najmniej 3000 funtów. To uczyniłoby Raptora znacznie zwrotniejszym w walce powietrznej. Ograniczenia silników wpływają też na gotowość bojową samolotu, tempo lotów i zdolność działania w konfliktach o dużej intensywności. Silniki J-20 wcześniej nie były zoptymalizowane pod technologię stealth. Nowsze silniki WS-10C nieco to poprawiły, posiadając ząbkowane dysze dopalacza oraz cyfrowe sterowanie, które mają na celu zmniejszenie sygnatur radarowych i podczerwonych. Konstrukcja silnika to nie jedyny czynnik ograniczający profil stealth J-20. Istnieje jeszcze jedna poważna słabość w konstrukcji płatowca, która nadal podważa skuteczność tego samolotu i sprawia, że pod pewnymi względami jest on papierowym tygrysem. Podczas gdy kluczowe jest zarządzanie, w tym sygnaturami w podczerwieni, świetle widzialnym, częstotliwościach radiowych, częstotliwości radiowe oraz sygnaturami akustycznymi. Głównym celem technologii stealth i samolotów jest minimalizacja efektywnej powierzchni odbicia radaru, czyli radar cross-section, sprawiając, że wydaje się znacznie mniejszy lub, co lepsze, niewidoczny na ekranach radarów. F-22 według sił powietrznych Stany Zjednoczone Ameryki ma efektywną powierzchnię odbicia radaru wielkości kulki do gry w trybie maksymalnej niewidzialności, przez co jest niemal niewidoczny nawet dla zaawansowanych radarów wojskowych.
Dla porównania J-20, choć uznawany za myśliwiec stealth, ma znacznie większą powierzchnię odbicia radaru, szczególnie z boku lub tyłu. J-20 jak Raptor ma kopułę radaru na nosie i elektroprzewodzącą osłonę kokpitu, by zmniejszyć sygnaturę samolotu. Nadźwiękowe wloty powietrza maskują silniki przed radarem, a wewnętrzne komory uzbrojenia i powłoki pochłaniające fale radiowe dodatkowo ograniczają wykrywalność. Niemniej jednak zdolności stealth tego samolotu były kwestionowane więcej niż jeden raz. W maju 2018 roku marszałek lotnictwa Indii Birendra Singh Dhanoa twierdził, że Su-30 MKI mogą wykryć J-20 z kilku kilometrów. To nie jest zaskakujące, biorąc pod uwagę znane wady konstrukcyjne stealth. W szczególności dotyczy to dysz silnika. Wcześniejsze wersje J-20 mają odsłonięte dysze bez ząbkowanych krawędzi i osłon, co zwiększa ich widoczność na radarze w porównaniu do zachodnich samolotów stealth. Jak wcześniej wspomniano, większe rozmiary J-20 pogarszają jego właściwości stealth, bo większy samolot łatwiej wykryć. Na te problemy konstrukcyjne nakłada się częste publiczne prezentowanie J-20 przez Chiny, w tym przeloty i pokazy na RSH. Chiny po raz pierwszy publicznie zaprezentowały J-20 w Chongqing, prowincja Jilin, podczas wydarzenia związanego z Wielką Paradą Wojskową. Wcześniej ujawniano go jedynie poprzez przeloty i nagrane materiały wideo. Takie prezentacje umożliwiają przeciwnikom zdobycie danych o sygnaturze radarowej samolotu, co osłabia jego zdolność do dyskretnego działania w niebezpiecznych środowiskach. Podsumowując, ograniczone możliwości Stealth J-20 poważnie ograniczają jego przeżywalność w strefach o wysokim zagrożeniu. Trzeci główny problem J-20 dotyczy jego awioniki i fuzji sensorów. Oczywiście samolot, zwłaszcza nowsze wersje, jest wyposażony w zaawansowany radar z aktywnym skanowaniem elektronicznym, czyli aktywnie elektronicznie skanowana antena oraz elektrooptyczne systemy celownicze. Nawet chińskie media państwowe, jak China Central Television i Eurasian Times tak twierdziły. Dzięki przełomowi w technologii półprzewodników z węglika krzemu, czyli węglik krzemu, J-20 może teraz wykrywać F-35 i F-22 z odległości nawet 700 km. Twierdzą, że radar J-20 obecnie znacznie przewyższa możliwości systemów ISA stosowanych w F-22 i F-35, radary Army Navy APG 77 i Army Navy APG 81 stosowane w F-22 i F-35. To oba niezwykle zaawansowane radary ISA. Jednak ich efektywne zasięgi wykrywania wobec samolotów o niskiej wykrywalności szacuje się zazwyczaj na od 30 do 60 mil. To najprawdopodobniej taki właśnie zasięg, z jakim może sobie poradzić nowy radar J-20. Wykrycie samolotów stealth z odległości 435 mil jest niemal niemożliwe przez fizykę radarową.
tłumienie atmosferyczne i niski przekrój radarowy F-22 i F-35. Jak wspomniano, choć radar to kluczowy element wykrywania zagrożeń i technologii stealth, trzeba także monitorować i integrować wiele innych czujników. Fuzja sensorów to kluczowy element walki piątej generacji, pozwalający pilotom na zintegrowany, aktualny obraz pola walki. W F-22 piloci używają zaawansowanego systemu fuzji sensorów, napędzanego przez dwa zintegrowane procesory, Central Integrated Processor, każdy wielkości bochenka chleba. Razem zapewniają moc obliczeniową równą dwóm superkomputerom CRA, płynnie integrując dane z sieci czujników, w tym ANAAR 56 infrared, ultrafioletowy detektor odpalenia pocisku oraz nadchodzący system obronny w podczerwieni, czyli IRDS. W J-20 integracja wydaje się mniej płynna. Skuteczna fuzja sensorów wymaga doświadczenia, rozbudowanego ekosystemu oprogramowania, bezpiecznych łańcuchów dostaw i licznych godzin lotów w trudnych scenariuszach. To obszary, w których Chiny przyspieszają, lecz nie dorównały jeszcze amerykańskim programom opartym na dekadach działań bojowych, testów i koalicyjnej wymiany danych. Słabsza fuzja sensorów to gorsza świadomość sytuacyjna i wolniejsze reakcje. Ponadto uważa się, że systemy walki elektronicznej tego samolotu są mniej zaawansowane niż w F-22, co czyni go bardziej podatnym na zakłócanie i oszustwa elektroniczne. Centralizacja dowodzenia w chińskich siłach powietrznych może ograniczać autonomię pilotów. Biorąc to wszystko pod uwagę, mamy rzekomo niewidzialny samolot o znacznie ograniczonej skuteczności w dynamicznych sytuacjach bojowych, gdzie decyzje podejmowane w ułamku sekundy mogą decydować o życiu lub śmierci. Przez wielką kulę ognia na niebie. Kolejna wada J-20 mogłaby być kluczowa w walce powietrznej. Ograniczona manewrowość i walka na bliskim dystansie. To częściowo niesprawiedliwy zarzut i być może mylące jest od razu porównywanie J-20 do F-22, ponieważ te samoloty zostały zaprojektowane z myślą o różnych rolach. F-22 początkowo był myśliwcem przewagi powietrznej do walk powietrze-powietrze, ale z czasem zyskał także zdolności ataku naziemnego, walki elektronicznej i rozpoznania sygnałowego. J-20 zaprojektowano głównie do dalekiego przechwytywania i przewagi powietrznej, skupiając się na zwalczaniu odległych celów za pomocą zaawansowanych pocisków, np. przeciwlotniczy 15, jednak przez większe rozmiary, przednie skrzydła i brak wektorowania ciągów w większości wersji jest mniej zwrotny niż F-22, który dominuje w zaawansowanych manewrach i walce manewrowej. Projekt J-20 stawia na pierwszym miejscu zasięg i ładowność, a nie zwrotność. Jak widzieliśmy w tych dwóch aspektach, rzeczywiście ma znaczącą przewagę nad F-22, co zwiększa jego zdolność do skutecznego pełnienia roli myśliwca do działań z dystansu. Jednak w walce na bliskim dystansie, gdzie kluczowe są szybkie skręty i uniki, jest na straconej pozycji. Jest wolniejszy, mniej zwrotny niż F-22 i nie ma wewnętrznego działka, co ogranicza jego skuteczność w walce wręcz. J-20 silnie polega na dalekosiężnych sensorach i uzbrojeniu, by unikać walki manewrowej. To dobrze sprawdza się w roli wsparcia z dystansu, ale ogranicza wszechstronność samolotu w porównaniu do F-22 czy F-35. Ostatnia wada dotyczy nie tylko J-20, z nielicznymi wyjątkami można ją właściwie odnieść do całego chińskiego sprzętu wojskowego, a nawet do samej chińskiej armii. Mówimy tutaj o rzeczywistym doświadczeniu bojowym. Możesz zauważyć, że nie ma żadnych twierdzeń o awionice, parametrach silnika ani zdolnościach stealth tego samolotu. Nie można tego zweryfikować, ponieważ J-20 nigdy nie uczestniczył w prawdziwej walce. Dla porównania F-35 uczestniczył w operacjach w Afganistanie, Iranie, Iraku, Jemenie, Syrii i aktywnie niszczył Gazę. F-22 nie uczestniczył w wielu walkach podczas konfliktów, przez co nazwano go najlepszym bokserem bez przeciwników. F-22 uczestniczył w wieloletnich ćwiczeniach szkoleniowych, podczas gdy osiągi J-20 są głównie teoretyczne i oparte na symulacjach oraz planowanych scenariuszach. Brak danych empirycznych uniemożliwia ocenę, jak ten samolot radzi sobie pod presją i w nieprzewidywalnych warunkach walki. To raczej nie zmieni się w najbliższym czasie, ponieważ J-20 nie został wyeksportowany do żadnych zagranicznych sił powietrznych i nie brał udziału w ćwiczeniach wielonarodowych. Pozwoliłoby to na porównanie z podobnymi platformami. Można sądzić, że to daje Chinom przewagę, utrzymując Zachód w nieświadomości o możliwościach tego samolotu. Jednak ta izolacja to poważna wada, bo ogranicza informację zwrotną potrzebną do ulepszeń i utrudnia testowanie interoperacyjności i adaptacji z innymi segmentami chińskiego wojska. Podsumujmy wszystkie te wady, parafrazując słowa byłego generała Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych Kennetha Wilsbacha, szefa Sił Powietrznych Pacyfiku. Nawet J-20 z silnikiem WS-15 nie spędza snu z powiek. Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z analizami technologii wojskowej w The Military Show. Dzięki za oglądanie.